Trasa, którą dzisiaj prezentuję, to pętla w Beskidzie Żywieckim, biegnąca grzbietami otaczającymi Dolinę Sopotni. Poruszam się tutaj po masywie Pilska oraz Lipowskiego Wierchu i Romanki. Rozpoczynam w Sopotni, skąd pierwsze drogą asfaltową, a następnie leśną stokówką dojeżdżam do szlaku zielonego biegnącego na Halę Miziową. Z Hali Miziowej jadę niebieskim szlakiem granicznym pokrywającym się w tym fragmencie z czerwonym głównym szlakiem beskidzkim. Przez Munczolik i Palenicę docieram do Trzech Kopców. Tam opuszczam szlak czerwony i niebieskim szlakiem granicznym zjeżdżam na przełęcz Bory Orawskie. Z Borów Orawskich zjeżdżam szlakiem żółtym do Doliny Potoku Bystra, a następnie szlakiem czarnym podjeżdżam na Rysiankę. Z Rysianki zjeżdżam na przełęcz Pawlusią, skąd szlakiem żółtym rozpoczynam podjazd z elementami wypychu w stronę Romanki. Z Romanki początkowo zjeżdżam, a następnie trochę podjeżdżam szlakiem niebieskim na Majcherkową. Z Majcherkowej, trzymając się szlaku niebieskiego, znowu najpierw zjeżdżam, a potem delikatnie podjeżdżam na Kotarnicę. Tutaj już opuszczam szlak niebieski i rozpoczynam długi i kamienisty zjazd szlakiem czarnym aż do Sopotni. Całość trasy to około trzydzieści kilometrów i niespełna tysiąc sześćset metrów przewyższenia.
No i na razie asfalcikiem przez Sopotnię. O, tutaj w lewo odbija zielony na Halę Miziową, ale on tutaj na początku jest stromy, dlatego ja pojadę trochę dalej. No i taką dłuższą, trawersującą drogą leśną. Do tego szlaku dojadę w sumie. Wyżej. Pożar tutaj spalił jakiś domek. Nieciekawie to wygląda. O kurde, to w ogóle budynek nadleśnictwa ten, który spłonął. Dobra, i w tym miejscu odbijam w lewo z niebieskiego szlaku. Szlak leci tam, ten niebieski, a ja lecę tutaj. Jeszcze kawałek asfaltem. No i to jest miejsce, w którym kończy się asfalt.
I na razie jakieś kamienie. No, a tutaj z tej kamienistej drogi ostro w lewo. Na szutrową. O, właśnie tak. No i staje się widoczna Romanka po drodze. Tam dzisiaj też mam zamiar wjechać. No, jak widać wieje. A droga taki idealny szuterek na razie. A tam Rysianka. No i hala Rysianka ze schroniskiem. No jak na razie ta leśna droga wiedzie takim przyjemnym szuterkiem. Równym, idealnie. Nie za bardzo nastromionym, teraz w ogóle wypłaszczonym. No i fajnie. Ładny bukowy las. No to ja kojarzę ten las tam pod Uszczawnym Wyżnym. Jak się jedzie tym zielonym, to też właśnie jest bukowo-jodłowy taki piękny. No i takie kamienie tutaj. Fajnie. W dole Sopotnia. Ładnie położona. Tam Beskid Mały. A teraz taki ładny fragment szlaku. Taki trawersik. Ptaszki śpiewają. Pięknie. No tutaj zielony troszeczkę się wystromił. Stał się kamienisty, ale jedzie się fajnie. Jest i Babia Góra w oddali. Nie ma idealnej widoczności, ale, ale widać ją. Mocno wieje. A, a ja jestem na hali jodłowcowej. No i dalej. Lecę zielonym do góry. E, i teraz tak, wyjadę. Tam widać Pilsko, a ja sobie tymi grzbietami będę jechał. Tam jest hala Cudzichowa. No i przez te grzbieciki granicą aż na e, Trzy Kopce.
Fajne skałki. Tam z drugiej strony, tam właściwie z drugiej strony też są takie jeszcze większe, ale nie chcę się tam schodzić. Ale nie wiem, gdzie jadę. Choćbym chciał. Kawałeczek do podepnięcia. O, fajnie się jedzie. Ten zielony taki super. Odkąd się ta droga leśna połączyła z zielonym, to prawie że w dziewięćdziesięciu procentach podjeżdżalni. Czasami na jakichś stromszych fragmentach skalnych trzeba podepchnąć, a tak to, to spoko. No i wjeżdżam na halę Miziową. Dobra, lecę dalej teraz granicznym szlakiem na Trzy Kopce. Ja chyba się będę musiał ubrać, bo trochę wieje. O kurwa! O fuck! Ah! Shit! No nie! Ale wpadłem. Ale się tu w bagno wpakowałem, no. <clears throat> Wygląda kurde na przejezdne, nie? A koło się całe praktycznie zapadło, a ja wpadłem jeszcze tutaj dodatkowo. Ja pierdzielę. Aj, wszystko mokre, kurde. Ładnie widoczne Pilsko. Cześć. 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 O, hala Tuśkowa.
Woo! A tam hala jodłowcowa. Tam niedawno byłem, jak podjeżdżałem zielonym szlakiem na halę Miziową. No i szałasik na hali Zdzichowej. A tutaj z tyłu Pilsko. Tam Mechy. Pilsko, a tu Babia. No i hala Zdzichowa z szałasem. No, podjechałem sobie na Palenicę i teraz będę zjeżdżał w stronę Trzech Kopców i tam na Trzech Kopcach wjadę sobie na niebieski szlak i będę zjeżdżał na przełęcz Bory Orawskie. No, nie jechałem tym zjazdem, także to będzie coś nowego. Wow. No i tutaj z Trzech Kopców zjeżdżam na niebieski szlak. I aż na przełęcz Bory Orawskie. O, zaczyna się błotko. No, na tym niebieskim teraz taki kawałeczek wypłaszczenia, ale potem pójdzie dalej w dół. Ach. Fajne! No i trochę drzewko ładne.
No i jestem na przełęczy Bory Orawskie. Teraz będę sobie zjeżdżał żółtym. Eee, no i potem czarnym chyba na Rysiankę. Miałem jechać niebieskim podjazd, ale nie mam chyba tyle czasu. I co ciekawe, na tej przełęczy Bory Orawskie, na polską stronę, e, stromo w dół zbocze idzie. W pewnym momencie będzie widać, że będę jechał nawet bardzo stromo. A po słowackiej stronie właściwie jest płasko. No tak, tak to wygląda. Horna Orawa.
No i jedziemy.
No teraz taka ścianka będzie. No pięknie tutaj. Potoczek nazywa się Bystra. Pasuje ta nazwa, bystro płynie.
No i jadę czarnym szlakiem na Rysiankę. Ach, tu jest tak, że raczej podjeżdżalne, ale są tu takie fragmenty, że trzeba albo stawać, albo trochę pchać. No teraz znowu trudniejszy fragment tego czarnego szlaku. Uff.
O, no jestem już prawie na Rysiance.
Tam schronisko. A tutaj jest taki schron. Tylko że już chyba totalnie zdewastowany. No, nic tu nie ma. Podłoga zapadnięta. No, dalekich widoków dzisiaj nie ma z Rysianki. Tatry tam w oddali są, ale to słabo widoczne. No nic, jadę na szczyt i na Romankę. No, na południe dzisiaj z Rysianki nie ma jakichś specjalnych widoków, nie ma przejrzystości. Tatry tam daleko schowane, nie wiem, czy to będzie widoczne. No ale Pilsko jest to bardzo dobrze widoczne. No a tam Babia Góra. A tutaj ładnie widoczna przełęcz Pawlusia, no i Romanka. Tam jeszcze muszę wjechać dzisiaj. Znaczy się podejrzewam, że ten kawałek to wypchnąć. No taki widok z przełęczy Pawlusiej. To jest Prusów. No a tam jest, o tu jest Skrzyczne. No i Kotlina Żywiecka ogromna. Dobra, czas na Romankę. No, ten tu fragmencik przy krzyżu, wypych. A dalej chyba będzie trochę spokojniej. No ale tutaj stromo i kamienie. No i jadę dalej. O, teraz się fajnie jedzie. Płaściutko. No te podszczytowe partie Romanki fajne są. Fajnie to wygląda. A latem tu chyba w ogóle jeszcze nigdy nie byłem. Znaczy nawet jesienią. Tylko zimą. Fajnie. Oj, byłoby co jagód zbierać. Dalej jeszcze jest sporo.
Uuu, mostek. Nieźle. No już po przejechaniu Romanki jeszcze jest taka mała poprawka. Ech, niebieskim szlakiem to jest, nie pamiętam, Majcherówka czy jakoś tak. A potem już zjazd. Ach. No dobra, wygląda, że stąd to już czeka mnie tylko zjazd. Zobaczymy, jak ten szlak wygląda. Ja go kojarzę tylko zaśnieżony w zimie, więc nie wiem, czy jest kamienisty, czy nie. Pewnie jest. To jedziemy. O, sporo korzeni. A ja ich nie lubię. Tych dziadów. O, strasznie ich dużo. O, to już lepiej kamienie. Cześć. Dzięki. Boczkiem, boczkiem. Żeby nie po tych kamieniach takich dużych. No teraz też taki mały fragmencik pod do góry na Kotarnicę. Na czarny szlak. No a potem już zjazd z Kotarnicy do Sopotni. No i dobra, zjazd z Kotarnicy czarnym. O, już widzę, że widokowo.
Wow, widoki są niesamowite. Ha. Oj, mocno kamieniście. No ten czarny tutaj już w końcowej tej fazie przez te zagajniki to jest cały czas tak kamieniście. Nie jest jakoś super stromo, da się to jechać, ale na hardtailu to jest męczarnia. Ja sobie momentami sprowadzam, bo już mnie ręce bolą. No i on tak właściwie cały czas. No męczące to jest, kurde. Uh. O, ciekawie. A to pamiętam na nartach, jak się podchodzi, to tu faktycznie jest tak stromawo. No dobrze, że nie masz tak dużo kamieni. Nie, że, że ich nie ma, bo są, ale ale nie aż tak dużo. O, już mi nogi bolą mocno tego balansowania. Dobra, musiał sobie chwilkę przerwy zrobić. Ale nie w takim stromym fragmencie raczej. Fajny ten szlak. No to był fragment taki bardzo kamienisty, że na hardtailu to ciężko. Ale nawet do przejechania, fajny. Warto. Jupi!
No i pojeżdżone. Trasa ogółem fajna, warto było przyjechać. Zawsze warto.